W tym filmie zagrałem na Kit P V P po ogromnej aktualizacji. Sprawdziłem tajemniczy labirynt, w którym znajdują się Lucky Bloki. Co z nich dropi, czy warto je kopać, oglądajcie obowiązkowo do końca. Losujemy najlepszą rangę, czyli rangę szef. Zostaw lajka, subika i w komentarzu napisz swój nick z gry, no i z dopiskiem, na jaki tryb chcesz dostać tą rangę. A ja nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania. Witam was, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak, lekkie opóźnienie, lekkie braki y, z regularnością, ale spokojnie. Po prostu dużo pracy było nad serwerem i tutaj dużo się zmieniło. Jesteśmy na trybie Kit P V P na serwerze szefy kropka p l. Tu się pojawia osoba, która wygrała rangę szef z ostatniego odcinka. W tym odcinku róbcie to samo, po prostu sub, like, wiadomo, w komentarzu. I widzowie, mianowicie ja się jaram. Jesteśmy na koncie Skibidi KaMpeRR, czyli na koncie, na którym y, gram bez wydawania pieniędzy na swoim multikoncie, po prostu na Steve'ku. I ostatnio jak byłem tutaj, no to troszeczkę serwer się różnił, nie można powiedzieć, że nie. Teraz jest y, ogromna różnica, mianowicie jest całkowicie nowy spawn, jest, y, bym powiedział, że y, ciekawiej, nowa mapa i zaraz wam pokażę, co się w ogóle, o co chodzi z tą nową mapą, bo e, pojawił się taki N P C, mianowicie wędrowiec, który jak sobie do niego klikniecie tutaj prawym, no to on e, chce jakieś odłamki labiryntu, które wymieniacie e, w dużej ilości, bo dwa staki za jedno gigaciastko to się może wydawać dużo, ale zaraz wam pokażę, że to wcale nie jest aż tak dużo, jakby się wydawało. No i te gigaciastka można wymieniać na szefboxy, na e, klucze do skrzynek, gdzie są itemki te customowe, eventowe, wiecie o co chodzi, na kaskę, na kamienie mocy, na totalnie wszystko, więc y, wydaje mi się, że jest łatwiej zacząć teraz dla nowych graczy. Tak, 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 do, dokładnie. Ale nie wiem, czy ja to powiedziałem jeszcze tak odbijając, że strefa A F K jest totalnie porąbana. Jest godzina dziewiąta pięćdziesiąt osiem, czyli jest poniedziałek, szkoła, wiadomo, no kurde, ostatnie momenty tej szkoły, jeszcze mama każe chodzić, no mówisz, mamo, ale już nikt nie chodzi, a on mama mówi, nie, ty musisz chodzić i jesteś zły. No to właśnie takie osoby tutaj na serwerze są i oni zostawiają A F K na strefie A F K. Mówię, dlaczego w ogóle? Szkoda kurde prądu, ale nie, nie szkoda. Chłopie, ja stałem pół godziny, dostałem tysiąc dolarów, tysiąc dolarów przez pół godziny stania, no to jest porąbane. Wydaje mi się, że to będzie trzeba znerfić, na razie nie znerfiamy, ale wydaje mi się, że będzie trzeba, więc jeśli ktoś jeszcze jest, to niech se korzysta, ale dobra. Yy, koniec pitu, pitu, koniec gadania. Widzowie, ja skaczę, kurde, tylko ja muszę skoczyć jakoś tak bezpiecznie. Dobra, skaczemy jak najlepiej, jak najbardziej po prostu i biegniemy, kurde, od razu do labiryntu. Widzowie, jest całkowicie nowa mapa, zobaczcie, jak to wygląda. Jest og- og- ogromna, po prostu, jest większa mapa, więc jest ciekawiej. Dobra, tu są jakieś ziomeczki, ja widzowie, biegnę do labiryntu. No i ten labirynt to właśnie y, w tym miejscu te odłamki się zdobywa. Ja tu biegnę, kurde, najszybciej i te najważniejsze jest to, żeby się nie zgubić. Biegamy tutaj. Najprawdopodobniej, jak dobrze mi się y, wie, no to nie powinienem tutaj tracić itemów, ale my tutaj musimy biegać i szukać czegoś takiego jak Lucky Block. Kurde, najprawdopodobniej one są wykopane, bo one się respią co jakiś czas, więc nie zdziwiłbym się, jak one, by, jak one tutaj były, tylko no, ktoś przede mną je wykopał. Nie no, musimy je, kurde, znaleźć w takim razie. Jak się okaże, że tych Lucky Blocków może, nie wiem, jest za mało i one zbyt rzadko się respią, no to my tutaj podkręcimy śrubę i będzie ich więcej, bo aktualnie, no kurde, biegam po tym labiryncie i ani jednego nie znalazłem. Wiem, że na pewno one są, okej? Musicie mi wierzyć, bo y, sam tutaj na aktualizacji <laughs> byłem i to sprawdzałem, więc one są, tylko ludzie y, wykopują je, nie dziwię się.
No i wracając, najprawdopodobniej na tej strefie po prostu nie tracisz itemów, nie? Jak zginiesz, ale jest, ale jak jesteś nubkiem, takim jak ja, który ma małego killstreaka, jest początkującym graczem, no to on takich itemów na, jak po śmierci nie straci, ale osoby, które są dość wystakowane, mają już dużego killstreaka, to takie itemy stracą. No i zobaczcie, proszę, proszę, no nie bij mnie! No i zginąłem sobie, no i itemów nie straciliśmy, straciliśmy, nic nie straciliśmy, bo nawet nie, do, nie doszło to do statystyk, ta śmierć, ani nie straciliśmy killstreaka. Dobra, jednak straciliśmy. Ja pierdzielę. No to to jest ten minus, że można tych itemów tracić. No to był jakiś ziomal z klanu, kurde, Cloud, czyli z najbardziej wystakowanego klanu na y, serwerze. Raczej osoby, które grają, no to znają ten klan. Tutaj ziomeczek mnie goni, tylko on nie wie, że ja mam Sharpnessa trzy. Nie, dobra, oni mnie nie gonią, ale wiecie co? Ja bym sobie pokorzystał nawet z tego, że ja tu jestem. Tutaj totem pada. Przyszpącić jednego, kurde, szybciuteńko. Jednego trzeba zabić. A przynajmniej mam taką nadzieję, że nam się uda jakieś zabójstwo zrobić. Raz, dwa. On będzie ja, zabiłem, dobra, zabiłem go i wiecie co, ja mam dojazd, ale spokojnie, ja jem sobie refila, jem sobie refila. Nie wiem, jak on z ilością H P stoi, ale wiecie co, w razie co, jak ja będę tracił, bo jest szansa, że ja zginę, to po prostu ja sobie wbiegam na, e, wiecie, wbiegam sobie od razu na labiryncik i tych itemów tracić nie będziemy, więc... O, i zobaczcie, jest Lucky Block, kurde stary! Ja pierdzielę, no chciałem Lucky Blocka, ale dobra, lepiej jest, żeby była taka sytuacja, jaka była, niż żebym stracił nasz mieczyk Sharpness trzy. Ale widzieliście, no Lucky Block się znajdował, ja go muszę wykopać dzisiaj, kurde. Nie mam rangi, tak to by się przydał jakiś kurde repair czy coś. Bardzo niedobre informacje, widzowie. No nie wiem, jak tam się przedostać, żeby być w bezpiecznym miejscu, po prostu. Zbyt dużo graczy jest, zbyt dużo graczy chce y, twojej śmierci. Dobra, jeszcze raz sobie skaczemy. Chociaż no z drugiej strony, jeśli byłby jakiś warp, taki wiecie, że slash warp labirynt, no to też byłoby niby okej, ale z drugiej strony właśnie byłoby to zbyt O P. Dobra, biegniemy tam, proszę. No, widzieliśmy, że Lucky Block się zrespił, więc no te, te Lucky Blocki tutaj powinny być. Dobra, tam jakiś gościu sobie biega, więc ja sobie odpuszczam. Widzę Lucky Blocka. Kurde, po drugiej stronie, ale dobra, tu jest. Wykopujemy go i dostaliśmy jeden odłamek labiryntu. Yy, tych odłamków można wydropić na jedno wykopanie parę sztuk, więc to nie jest tak, że jeden Lucky Block równa się jeden yy, odłamek. To właśnie teraz miałem takiego pecha, bo można nawet pięć sztuk naraz. Tylko tak powiem wam, że mam wrażenie, że trochę ich jest za mało. Przy, zrobimy chyba e, po tym odcinku małą taką mini poprawkę, że będzie ich troszeczkę więcej. Proszę mnie, żeby ten ziomal mnie nie bił. Kurde, no i wystakowaniec będzie biegał, kurde, i tak mnie zabijał. No po co, no po co ty, kurde? Porażka, porażka, po prostu porażka, nie? No, nie wiem po co. Tym bardziej, że to jest gościu, który jest wystakowany, to serio, szkoda czasu. Moim zdaniem na coś takiego. Żeby takie wystakowańce tak biegały tam. Chociaż z drugiej strony to są dla nich darmowe, kurde, wiecie, te odłamki labiryntu i sobie wbijają eventówki. Ale my się nie poddajemy, lecimy dalej, widzowie, w to samo miejsce. Do skutku, kurde, aż nie wykopię minimum, kurde, z dziesięciu tych odłamków labiryntu. No bo on też jest podświetlony. Jak się ktoś zastanawia, na przykład KaMpeRR, a co to znaczy, że ziomal jest podświetlony?
No to jak dobrze wiem, a wiem na pewno, no to on po prostu ma e, killstreaka. Osoby, które mają większego killstreaka od zwykłego nubka jak ja, no to są po prostu podświetlone i je widać przez ściany. No a ten gościu jest taki podświetlony, no i on nawet będzie za mną teraz dalej gonił. Nie, no to jest debil po prostu. Przepraszam, że to mówię, ale no to jest debil, nie? Mam nadzieję, że go ktoś z graczy na serwerze zabije i on straci te wszystkie itemy, nie? Naprawdę, no to jest debil. Po, przepraszam, że to mówię, ale w takim razie ten odłamek labiryntu my sobie kulturalnie odstawimy do E C K i jestem ciekawy pod takim względem. Na przykład, no ja mam teraz dwa tysiące dolarów serwerowych, to ja sobie bym na przykład chciał slash rynek zobaczyć, co ja mogę za to sobie kupić. Na przykład damy sobie zbroję i za tysiąc pięćset dolarów mamy hełm Pro cztery. Ej, ja pierdzielę, najlepszy hełm Pro cztery za tysiąc pięćset dolarów. Ja sobie to po prostu tak okupiłem. Ej, no giga mocne. No dobra, no to mamy coś takiego. No i zostało nam pięćset dolarów, a na przykład jakbyśmy chcieli jakąś klatę, też po tysiąc pięćset. Ale widzę, że kto to wystawia, to wystawia y, gracz You Know Hunt, on jest ogarnięty, bo kojarzę ten nick. Ale klata też za tysiąc dolarów, kurde, ej, w sumie zdobycie najlepszych hitków, no nie jest takie trudne z mojej perspektywy. Ale tutaj mamy jakichś ziomeczków, więc tego chomika by się przydało przyszpącić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ej, dobra, Sharpness trzy i kurde, tyle hitów i on sobie wyrobił na luzie. Ale z drugiej strony, teraz powiem wam, że żałuję jednak tego zakupu, bo jest większa mapa, czyli jest y, większa szansa na to, że nas nikt nie znajdzie. A jeśli ja sobie się wkopię kulturalnie, kurde, w dół, na przykład w tym miejscu, to jak sytuacja wygląda z y, rudami? Czy są rudy w dużej ilości? No oczywiście, że są. Kurde, no i w sumie, ej, mogę sobie tak kopać i bym więcej chyba zarobił nawet. Tak mi się wydaje, ale nie, no nie będę teraz kopał, bo to bez sensu. Ale właśnie, że to jest teraz, no ej, w sumie tak nie, tak nie pomyślałem o tym, no ale właśnie mapa większa, więcej rud, więcej możliwości kopania. Chłopie, gdzieś się tam kulturalnie y, schowasz za, win za winklem i jesteś bezpieczniejszy, prawda? Dobra, widzę lucky bloczka. One chyba się respią po prostu co jakiś czas. I dostaliśmy, widzowie, widzicie, pięć odłamków w tym momencie. Proszę, niech ten ziomeczek mnie nie bije. Nie no. Mówię, no debil. Ten normalny, ten nie bił, nie? Ale no ten to jest po prostu jakiś dziwny, nie? I tak w sumie, na przykład ile taki jeden odłamek może kosztować na rynku? Czy w ogóle ktoś sprzedaje coś takiego, że w odłamkach? Zdziwiłbym się, gdyby tak y, to było wystawiane. Ale nie. Nie jest, nie jest. Nikt tego nie handluje tym, niestety. No ale jak z jednego wydropiłem pięć odłamków, to jedno giga ciastko. Dobra, jednak sporo tego jest. No ale z drugiej strony też nie może być za łatwo, prawda? Prawda? Tutaj ziomeczek mnie goni i powiem wam, że ja go się odwrócę i go przyszpącę szybko. Raz, dwa, trzy. I dobra, i on chyba mi wejdzie jednak w tą strefę, gdzie itemów nie straci, kurde, i go nie zabije, no. A nawet jakbym go zabił, no to nic z tego nie będę miał. Ale w sumie ciekawi mnie, czy na przykład, jeśli ja bym go zabił, chociaż dobra, no oni tutaj mają jakiegoś soja. Kurde, sojusznicy, najgorzej. Bo chciałem powiedzieć, czy zastanawiam się, czy jeśli zabijesz ziomka na strefie, gdzie tych itemów nie tracisz, to dostajesz, kurde, normalnie kruszony odłamek, za który dostajesz kasę. Bo jeśli tak, no to w sumie nie dziwię się, że te ziomki zabijają, ale z drugiej strony można byłoby to też jakoś zblokować. No to jest taka kwestia do przemyślenia, ale na chwilę obecną powiem wam, że strefa A F K jest najbardziej O P. A jeśli ja bym chciał jeszcze raz kilofy sobie na tym rynku zobaczyć, jakaś taka fortunka trójka, ciekawe, czy coś takiego jest w ogóle. Jest wszędzie fortuna dwójka i one mniej więcej drogie te kilofy są, kurde, bardzo.
W porównaniu do seta czy miecza, kilofy są giga drogie. A na przykład właśnie z Chefboxa, czy normalnie jest pięć trzy trzy do wydropienia? Jest fortunka trójka. Mhm, czyli ludzie tego za bardzo nie mają. To może być też ciekawy pomysł na biznes. Nie pomyślałem o tym, bo enchantu teoretycznie nie ma, chyba żebyśmy znaleźli to yy, u magika. Nie, nie, nie u magika, gdzie jest ten kurde? U czarodzieja. I fortunka jedynka kosztuje sporo dolarów w sumie na slash sklepie, jeśli byśmy chcieli to ze slash sklepu kupić. cztery i pół tysiąca dolarów fortunka kosztuje. Ej, kurde, to w sumie... Hmm. Nie, i tak się nie opłaca. Mimo wszystko się nie opłaca. Myślałem, że wymyśliłem idealny pomysł na biznes, ale no niestety nie. Dobra, tu jest ten ziomeczek jakiś. Sobie go przyatakujemy. Bo chciałbym zabić jednego, żeby mieć yy, te odłamki, kurde. Żeby mi się chociaż stakowały. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Kurde, jak mało. I nie dostałem kruszonego. Kurde, mam za bardzo zasyfione E Q też, żeby dostawać te kruszone odłamki za te zabójstwa. To też trzeba pilnować. Dobra, tu jest full nede, nie chcemy full nede. Chociaż full nede dostaję od ziomka, który ma diamentowy hełm. Paradoks, bo ja też mam diamentowy hełm, tylko że ja mam prot, kurde, cztery. Dobra. Tam, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, więc przyatakujemy tego, który bije po plecach. Może akurat na dobre nam to wyjdzie. Kurde, zjadł refila. Niedobrze. Refil O P. Dobra, ale też sobie zjem, na spokojnie. Walka do końca to już będzie. Kurde, podbudował mi się do góry, a ja nawet łukiem to ja mu za dużo damage'a to ja nawet nie zadam, nie? No zjadł sobie refila. Dobra, nie będę się tam wbiegał za nim, bo to bez sensu totalnie. Wracamy, kurde, na nasz ukochany labirynt, który jest aktualnie. Mamy lucky bloczka, ile? Cztery dostaliśmy teraz, super. Trzeba dobry moment, żeby yy, ogarnąć, żeby to się respiło, nie? Aha, z tego się nic nie... Myślałem, że za każdym razem się wydrapia, ale teraz kolejne cztery. No i tutaj mamy Sigmę, kurde, jakiegoś, którego dojeżdżamy sobie normalnie. Dobra, zabiliśmy go i też dostałem kruszony odłamek, czyli za zabójstwo tutaj normalnie dostajesz te odłamki. Kurde, to dlatego w sumie te ziomki zabijają. To też trzeba przemyśleć, może jak masz za dużego killstreaka, to żebyś nie dostawał. Chociaż wtedy byśmy karali ludzi za to, że są e, dobrymi graczami. Kurde, ani tak dobrze, ani tak. Mamy już jedenaście, kurde, tych kruszonych, tych odłamków labiryntu, zarąbiście. Nie, no jak dobrego respa, dobry moment respa znajdziesz, to naprawdę dropisz jak niesamowicie. Ej, i w sumie korona speeda jest tutaj opłacalna, bo masz, kurde, speeda dwójkę, biegasz sobie. Pyk, kolejna, niestety nic się nie udało wydropić. Tutaj widzę kolejnego lucky blocka za ścianą, za winklem tak zwanym, wykopujemy sobie go. Pyk, jeden odłamek, dwanaście odłamków wykopaliśmy sobie w chwilę. A bo wiem, co powinno być. Powinno być tak, że jeśli na przykład jest godzina typu szesnasta, gdzie gra automatycznie więcej ludzi, to tych lucky bloków jest więcej, a z rana czy tam w nocy, jak ludzi jest mniej, no to żeby było ich mniej, żeby sobie nie stakowali. Kolejne plus trzy. Ej, wydaje mi się, że naprawdę na tym można dobry biznes sobie zarobić, bo no te giga ciaska ludzie na pewno będą kupować moim zdaniem. Jeszcze jakieś wystakowańce, które zbierają właśnie na to, żeby stakować sobie klucze w Ender Chestie, no to akurat będą te ciastka kupować, będą sobie potem wymieniać tu u villagera. Mi się wydaje. Dobra, no i nic nie ma. Mi się wydaje, mi się tak kurde, tak myślę, że co minutę się respią te lucky bloki. Tak mniej więcej, tak musi to być jakaś minuta. I one mają stałe pewnie respy, więc nawet jak pozaznaczasz sobie jakimiś waypointami, gdzie to wszystko jest, no to byłoby spoko sobie tak biegać. Dobra, ten ziomeczek sobie tutaj najprawdopodobniej odda.
Oczywiście oddany kolejny kruszony, czyli już mamy no osiemdziesiąt dolarków za pobieganie, po zabijanie dwóch graczy. Kwestia czasu, ja wbiję sobie ten mieczyk Sharpness kurde pięć i to już w ogóle będzie chodziło jak złoto. Skibidi kamperek podbije, naprawdę. No i mamy powrót debila. <laughs> Ale ile? dwadzieścia jeden odłamek labiryntów. Dosłownie bardzo krótki okres czasu zdobyte. Wydaje się G O P. Ja widzowie dzięki za oglądanie tego filmu. Bierzcie udział w konkursie obowiązkowo, a ja idę awczyć kurde na strefie jak, bo to się wydaje giga O P. I w następnym filmie czuję, czuję zakupy po prostu. Czuję, że dużo rzeczy kupimy.